Dzień dobry, pani doktor. Szukam rozwiązania dla mojego problemu stomatologicznego, ale nie jestem pewna, jakie badania będą mi potrzebne.
Zaraz rozwieję wszelkie wątpliwości. Najpierw zbadam Pani jamę ustną i zęby, a potem pewnie przejdziemy do dalszej diagnostyki, która będzie obejmować wykonanie tomografii komputerowej.
Tomografia? Co to właściwie jest?
To jest badanie trójwymiarowe, które pokazuje wszystkie struktury jamy ustnej, czyli zęby, kość, stawy. I te struktury możemy obejrzeć w każdej płaszczyźnie, w każdym przekroju, dzięki czemu jesteśmy w stanie odnaleźć problem i go rozwiązać.
Ale czy nie jest to skomplikowane albo czasochłonne?
Badanie trwa około 30 sekund i wynik tego badania mamy już po kilku minutach na ekranie monitora. Możemy go obejrzeć razem, więc to w ogóle nie jest skomplikowane.
Czy w takim razie macie taki aparat tutaj, w Warsaw Dental Center?
Tak, mamy ten aparat, bo wiemy, jak ważna jest nowoczesna technologia, dzięki której możemy dobrze diagnozować i planować leczenie.
Super, cieszę się, że trafiłam do miejsca, w którym zostanę objęta kompleksową opieką.
Ja się cieszę, że Pani nam zaufała, bo jesteśmy tu po to, żeby Pani pomóc.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.